Wielkie odkrycia geograficzne. Określenie odkryć geograficznych dokonanych przez europejskich żeglarzy na przełomie piętnastego i szesnastego wieku, a w szczególności opłynięcie Przylądka Dobrej Nadziei przez Bartolomeu Diasa tysiąc czterysta osiemdziesiąty ósmy, odkrycie Ameryki przez Krzysztofa Kolumba dwunastego października tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego drugiego, a następnie jej podbój. Podróż Vasco da Gamy do Indii tysiąc czterysta dziewięćdziesiąty ósmy oraz pierwsza podróż dookoła świata Ferdynanda Magellana tysiąc pięćset dziewiętnaście do tysiąc pięćset dwadzieścia dwa. Hej! Witam Cię w kolejnym odcinku mojego podcastu. Mam nadzieję, że jego tytuł jest już dla Ciebie znajomy i zapewne odgadłaś, odgadłeś już, o czym będę opowiadać w tym odcinku. Fragment, który zacytowałam na początku, pochodzi z polskiej Wikipedii i znaleźć go można po wyszukaniu terminu Wielkie odkrycia geograficzne. Ja jednak chciałabym się skupić przede wszystkim na jednym zdaniu. Odkrycie Ameryki przez Krzysztofa Kolumba dwunastego października tysiąc czterysta dziewięćdziesiąty drugi rok, a następnie jej podbój. Odkrycie Ameryki. Czy nie wydaje Wam się, że słowo odkrycie, w cudzysłowie, nie opisuje w dokładny sposób tego wydarzenia historycznego? Być może lepszym stwierdzeniem byłoby odkrycie drogi do nieznanego dotąd lądu. No nie, wiadomo, za długie. Nikt by tego nie zapamiętał. No może by zapamiętał, no ale wciąż było to długie i skomplikowane. No to może dotarcie do nieznanych ziem. Może trochę lepiej. Na pewno krócej. Ale nie brzmi to tak dumnie, jak wyrażenie odkrycie Ameryki, prawda? No bo znaleźć drogę może każdy, ale odkryć kontynent mogą już tylko wybrańcy. Jednak Ameryka nie była czymś nowym, nieodkrytym, tajemniczym. Zależy, jak na to spojrzymy. Jeżeli spojrzymy sobie od strony Europejczyka, który znał dość dobrze Europę, Bliski Wschód, Azję, z tymi kontynentami prowadził wymianę handlową, wojny. Tyle krucjat przecież było na początku, no nie na początku, na początku tysiąclecia, tak? jedenasty, dwunasty wiek. No te kontynenty były dobrze znane, a Ameryka nie. No bo była za morzem, była za oceanem.
Tylko czy ona była nieodkryta? Nieodkryta przez kogo? Znowu przez Europejczyka. Ale przecież na tamtym kontynencie żyli ludzie. Na tamtym kontynencie rozwinęły się cywilizacje. Rozwinęły się cywilizacje, które miały swoją religię, swoją kulturę, swoje tradycje, swoje jedzenie, swoje uprawy. Tak naprawdę mieli wszystko to, co mieli Europejczycy. I tak jak Europejczycy nie wiedzieli o istnieniu kontynentu zwanego dzisiaj Ameryką, albo dwoma Amerykami, północną i południową, tak Amerykanie, czyli mieszkańcy teraźniejszej Ameryki, oczywiście kontynentu, nie wiedzieli o istnieniu Europy. I wracam do pytania, czy w takim kontekście możemy powiedzieć, że Krzysztof Kolumb odkrył Amerykę, czyli odkrył, czy możemy odkryć coś, co istnieje, istniało, gdzie rozwinęło się życie? Będę dużo o tym mówić w, w tym podcaście. Będę, nie wiem, czy znajdę na, na, te, na to pytanie odpowiedź. Chyba nie. Ja sama chyba nie potrafię znaleźć na to pytanie odpowiedzi, ale na pewno obejmuję pewne stanowisko. I właśnie o tym chciałabym dzisiaj porozmawiać. O tym, o tym stanowisku, może o tym innym trosze, troszeczkę spojrzeniu na to wydarzenie historyczne. Może nie tak eurocentryczne spojrzenie na to wydarzenie historyczne. Już wiecie, że ten podcast przedstawia totalnie inną, inny punkt widzenia na konkwistę. Ja wolę używać tego słowa konkwista niż odkrycie Ameryki. Nie jest ono tak europejskie i nie jest dumne, no ale nie chodzi, w tym podcaście nie chodzi o to, żeby, żeby było dumnie i europejsko. Te cywilizacje, tak jak wam wspomniałam, one się rozwinęły, one miały swoje, swoją kulturę, swoją religię, swoich bogów, swoje tradycje, swoje zapiski, swoje piramidy, świątynie. Bardzo to wszystko jest podobne do tego, co Europejczycy już na tamten moment mniej więcej znali. No piramid nie znali, bo one, e, tych egipskich, bo one zostały odkryte... Ha, odkryte. No tak odkryte, no to, to można nawet powiedzieć. Odkryte, bo były zasypane piachem po prostu. Um, no ale świątynie były dość popularne. Więc wracam do pytania, czy możemy powiedzieć, że było to coś nowego? No bo tak, być może z definicji odkrycia odkrywamy coś nowego.
No i tak w sumie nazwali Amerykę Nowy Świat. No ale czy on był nowy? Dla kogo? Właśnie dla kogo on był nowy? I dlaczego uważamy, że jest to jedyne i słuszne określenie? Nie chcę w tym odcinku wyjaśniać ze wszystkimi detalami, jakie były powody wypraw morskich, bo nie o tym jest ten podcast. Jednak myślę, że warto wspomnieć podstawowe powody, dla których w taką podróż postanowiono się wybrać. No tutaj jestem przekonana, że pamiętacie dobrze z, z lekcji historii. Ta wiedza oczywiście była w moim przypadku utwierdzona w, na studiach, aczkolwiek nawet z samych lekcji historii, ja pamiętam, że już nawet w podstawówce o tym mówiliśmy, o te, ten temat się przewijał przez podstawówkę, gimnazjum, teraz nie ma gimnazjum, ale no, jeszcze w, za moich czasów były. W liceum oczywiście. Um, Wielkie odkrycia geograficzne, tak, to, to jest wielka, wielka duma Europejczyków i ten temat się bardzo, bardzo dużo przewijał. Dlatego też biorę za pewne, że, że wy też pamiętacie. No ale mimo wszystko wspomnę, jeżeli gdzieś tam ta, te wiadomości umknęły. Jak wspomniałam w pierwszym odcinku podcastu, Europa w piętnastym wieku była w kryzysie ekonomicznym. Na naszym kontynencie zaczęło brakować drogocennych przypraw przywożonych z Azji, a także metali szlachetnych. Jak zapewne wiecie, Europa znacznie wzbogaciła się na szerzeniu wiary katolickiej na ziemiach arabskich. Mówię to oczywiście z przekąsem, prześmiewczo, bo no, tak jak już wspomniałam na samym początku i też jestem przekonana, że znacie historię krucjat. I ile dobrobytu to przyniosło Europie. No ale znowu nie o tym. Problem stanowiło przyjęcie dotychczasowych tras z Europy do Azji przez Turków osmańskich, monopolizacja tras i znaczne podniesienie kosztów produktów. No, pamiętamy e, Imperium Osmańskie i właśnie przejęcie tych ziem, gdzie były najważniejsze szlaki handlowe. E, I oni sobie zmonopolizowali te szlaki i po prostu było dużo ciężej dostać się do Indii drogą lądową. Jak być może pamiętacie z lekcji historii, właśnie dlatego postanowiono, że najlepszym sposobem będzie dostanie się do Azji nie przez ląd, ale drogą morską. A żeby nie tracić zbyt dużo czasu na okrążenie Afryki, zdecydowano przepłynąć ocean i dotrzeć do Azji od drugiej strony. Nie wiem też, czy pamiętacie, to jest taki detal. Podróżowano drogą morską, jednak em, jedyną taką trasą znaną w tamtych czasach było opłynięcie do Afryki dookoła, co zajmowało dużo czasu, bo Afryka jest dość dużym kontynentem. A też, żeby się na tym morzu nie zgubić. Wiecie, ocean jest, przestworze oceanu jest niesamowite i chyba można się poczuć, że jest się w nicości i nie da się z tego wyjść. E, więc taka była, taka była trasa, no ale chcieli ją troszeczkę skrócić, więc um, Chcieli przepłynąć ocean wszerz. To zadanie umożliwić miały statki nowej generacji, między innymi karawele, a także nowe wynalazki, takie jak igła magnetyczna, czy też starsze typu kwadrant. Jednak nie cała Europa miała dostęp oraz możliwości, żeby wyruszyć w podróż w nieznane. No, na przykład Polska z tamtych czasów no, takiej możliwości totalnie nie miała. Nie każdy kraj znajdował się w takiej samej sytuacji ekonomicznej i politycznej. I w tym miejscu warto przyjrzeć się, co działo się w Hiszpanii na początku piętnastego wieku. No bo oczywiście, jak dobrze wiemy, Hiszpanie i Portugalczycy byli pierwsi do wyruszenia w podróże morskie. Dlatego właśnie tutaj warto troszeczkę skupić naszą uwagę na Hiszpanii z tamtego okresu. Otóż Hiszpania po około siedmiuset osiemdziesięciu latach, ja wiem, <laughs> nie spieszyli się typowi południowcy w tym kontekście, po tych siedmiuset osiemdziesięciu latach wypędzili, wygnali, wyrzucili z terenu swojego kraju muzułmanów. Pewnie pamiętacie, jeżeli nie pamiętacie, to ja Wam przypomnę, że Arabowie zajmowali południe Półwyspu Iberyjskiego i dlatego na przykład region Andaluzja wywodzi się z języka arabskiego, w którym nazwa ta brzmiała Al-Andalus. Ale to mówię już w ramach ciekawostki, bo ten podcast nie jest o Hiszpanii. I w tym momencie wtrącę dygresję. Ponieważ, żeby opisać Wam dokładniej sytuację ekonomiczną Hiszpanii w tamtych, z tamtych czasów, szukam odpowiednich źródeł w internecie. Przyznam Wam się szczerze, że moja wiedza na temat tego kraju, na temat Hiszpanii jest dość ograniczona. Ja teoretycznie studiowałam też Hiszpanię na moich studiach na iberystyce. Jednak um, tutaj polecę już troszeczkę prywatą, ale Hiszpania nigdy mnie za bardzo nie... Być może nie nigdy, ale bardzo szybko przestała mnie interesować. E, Hiszpania zawsze wydawała mi się dość nudnym krajem. Na studiach. Na studiach. Kiedy miałam zajęcia z Ameryki Łacińskiej i z Hiszpanii, Hiszpania wydawała mi się w tym porównaniu dość nudnym krajem. No i też niestety um, moi profesorowie, profesorki od tego, od tych przedmiotów, od przedmiotów związanych z Hiszpanią byli zazwyczaj bardzo mało wymagający i jakby nie potrafili mnie, mnie osobiście, być może innych ludzi tak, ale mnie osobiście nie potrafili zarazić taką sympatią i zainteresowaniem do tego kraju. No a Ameryka Łacińska, no to zdecydowanie to wygrała, wiecie, oczywiście zwłaszcza Meksyk, dlatego właśnie <laughs> powstał podcast i moja działalność w social mediach na temat tego kraju.
No ale właśnie konsekwencją tego jest fakt, że ja o Hiszpanii coś wiem, ale moja wiedza jest strasznie ograniczona. To jest trochę przykre, no ale przynajmniej na temat innego kraju moja wiedza jest ogromna. No i dlatego właśnie, żeby cokolwiek Wam powiedzieć o Hiszpanii, mogę to robić mniej więcej z pamięci, ale tak naprawdę muszę poszukać danych w internecie, żeby potwierdzić to, co pamiętam mniej więcej. E, dlatego właśnie zaczęłam szukać źródeł i, i przede wszystkim szukałam jednego potwierdzenia. Potwierdzenia problemu ziem w Hiszpanii. E, ponieważ ziemie były we władzy królestwa i nikt oprócz nich tych, do tych ziem nie miał, nie miał praw. I to spowodowało taki kryzys, że ludzie po prostu nie mieli... Zabrakło ziemi. W Hiszpanii po prostu zabrakło ziemi dla, dla wszystkich ludzi. Dlatego mm, też wielu z nich, wielu mężczyzn przede wszystkim, zaczęło wyruszać do, na podbój, na konkwistę, do Nowego Świata, tak jak oni nazywali. Też, żeby po prostu się wzbogacić. I szukając potwierdzenia tej informacji, natknęłam się na wiele różnych artykułów, z których jeden szczególnie przyciągnął moją uwagę. Artykuł ten znajduje się na stronie B B C, B B C Mundo, żeby być dokładną, czyli po prostu hiszpańskojęzyczna wersja B B C. I opowiada o tym, jak dług stał się motorem napędowym do podbijania amerykańskich ziem i rozwoju nowej ekonomii. Autor artykułu opowiada, jak to Hernán Cortés zebrał sześciuset mężczyzn i wyruszył na podbój Meksyku w celu spłacenia długu i jak to po ośmiu miesiącach bitwy upadło wielkie Mexico Tenochtitlan. Skupiłam się na tym fragmencie, ponieważ w idealny sposób prezentuje on eurocentryczne i kolonialne podejście do konkwisty Meksyku. W poprzednim odcinku podcastu wspominałam Wam o Malincie i o tym, w jaki sposób przysłużyła się ona Cortésowi. W kolejnych odcinkach będę opowiadać o tym, w jaki sposób tak naprawdę udało mu się podbić Mexico Tenochtitlan. Ale już w tym momencie możecie się zastanowić, czy faktycznie sześciuset Hiszpanów mogłoby pokonać tysiące wojowników azteckich, nawet jeśli mieli dużo bardziej zaawansowaną broń. Koniec dygresji, wracam do głównego tematu odcinka. Hiszpania z piętnastego wieku nie znajdowała się w najlepszej sytuacji ekonomicznej, a przede wszystkim nie była samowystarczalna pod względem produkcji żywności.
Jako że większość gruntów, które ewentualnie mogłyby być uprawne, zostało przeznaczonych na pastwiska dla owiec. Produkcja i eksport wełny stanowił główny sektor ekonomiczny Hiszpanii z tamtych czasów. Co więcej, na rynkach międzynarodowych istotne było posiadanie srebra i złota w celach komercyjnych i oczywiście Hiszpania tego kruszcu potrzebowała. Ponadto na ziemiach odzyskanych przez królów kastylijskich po rekonkwiście, rekonkwista, tak gwoli przypomnienia, to było odzyskanie ziem, które były wcześniej zajmowane przez muzułmanów, tak jak Wam wspomniałam, na południu Hiszpanii. Tak więc po rekonkwiście zaprzestano uprawy ziemi, przez co wszyscy rolnicy pracujący na tych terenach zostali zmuszeni do emigracji do miast, a w następstwie wysłani na podbój Ameryki. No bo nie mieli dużo do roboty w mieście, bo znali się na uprawie roli, a nie wiem, nie byli kowalami na przykład, którzy ewentualnie mogliby pracować w mieście. Więc ich wysłano tam. W efekcie czego spora część konkwistadorów była biednymi rolnikami, analfabetami, którzy w swoim kraju nie mieli przyszłości. Być może, być może weszłam już w wiele szczegółów, a może jeszcze mówię dość pobieżnie. Mnie się wydaje, że, że są to troszkę pobieżne informacje, ale mam nadzieję, że dość em, dobrze opisuję, opisujące chociaż mniej więcej to, co się działo w Hiszpanii. Więc tak, to wydaje mi się, że to są takie podstawy, z którymi możecie się zapoznać, zaznajomić z historią Hiszpanii z piętnastego wieku. I myślę, że tak naprawdę na tym zakończę mój wywód o historii Hiszpanii. Myślę też, że pamiętacie z lekcji historii, jakie były inne przyczyny, na podstawie których zdecydowano się na podróże morskie. Wiecie, mam tutaj na myśli chęć poszerzenia wiedzy, wcześniejsze podróże po Azji Marco Polo i tak dalej, i tak dalej. Jednak o coś, o czym się nie mówi, to jakie były reakcje pierwszych podróżników z Krzysztofem Kolumbem na czele, kiedy dotarli do nieznanych dla siebie ziem. Kolumb w tamtym czasie nie zdawał sobie sprawy, że dotarł do teraźniejszej Ameryki Łacińskiej, a dokładniej mówiąc na wyspę, która została nazwana Hispaniola albo Hispaniola. Tutaj nie jestem pewna, jak to się czyta. Na pewno pisze się przez H, ale że po hiszpańsku jest H jest nieme, więc daję tutaj dwie wersje, nie jestem pewna. A w dzisiejszym świecie ta wyspa nosi nazwę dwóch krajów, które się na niej znajdują. Nie wiem, czy wiecie, o jakie kraje chodzi, a jeżeli nie wiecie, to ja wam powiem. Chodzi o Haiti i Dominikanę.
W każdym razie wszystko brali i chętnie dawali to, co mieli. Ale mnie się wydawało, że mimo wszystko to byli bardzo biedni ludzie. Oni chodzili cali nago, tak jak, tak jak ich matki urodziły. Także kobiety, chociaż nie widziałem więcej niż jednej bardzo młodej dziewczyny. A wszyscy ci, których widziałem, byli młodymi mężczyznami. Żaden z nich nie był starszy niż trzydzieści lat. Bardzo dobrze zbudowani, z bardzo pięknymi ciałami i bardzo ładnymi twarzami. Gęste włosy, prawie jak jedwabny koński ogon i krótkie. Takimi słowami opisuje Krzysztof Kolumb ludzi, których spotkał na wyspie w swoim dzienniku i listach zaadresowanych do hiszpańskiej korony. W swoich listach Kolumb opisuje wszystko to, co widzi i rozumie. Oczywiście jego opinie są bardzo subiektywne i troszkę urzekają swoją naiwnością i niewiedzą. Na przykład roślinność, którą spotkał na wyspie, stara się porównać do tej hiszpańskiej. Ale jeśli nie może odnaleźć żadnych podobieństw, używa tylko jednego słowa do swojego opisu. Maravilla, maravilloso, maravillosa, czyli cudowne. No to jest właśnie ta naiwność, coś urzekającego być może w, w listach Krzysztofa Kolumba, bo no tak sobie ładnie opisuje. A to drzewo ma takie i takie liście i takie i takie gałązki i ono jest cudowne. Nie potrafi go opisać. Nie wie, co to jest. Nie rozpoznaje tej roślinności. Nie rozpoznaje roślinności, owoców, warzyw, yy, zwierząt, insektów, wielu rzeczy. No i wszystko opisuje jednym słowem. Cudowne. Cudowne są drzewa, ptaki i inne zwierzęta. Ale to, co przykuło moją uwagę, to opis ludzi, a zwłaszcza ich przyjaznej i otwartej postawy, która dla Kolumba była znakiem, że ci ludzie z łatwością przyjmą wiarę katolicką. No oczywiście. Wiarę katolicką. Stwierdził również, że nie zauważył, żeby tubylcy byli wyznawcami, jak to nazwał, żadnej sekty. No tak. Poznanie nowych ludzi, dotarcie do nieznanych wcześniej ziem w tamtych czasach niemal zawsze albo zawsze równało się z przymusową ewangelizacją tych ludzi, czy im się to podobało, czy nie, czy mieli swoją religię, czy nie, czy chcieli ją zmienić, czy nie.
Była ewangelizacja i w sumie nikogo nic nie obchodziło. A przebiegła ona trochę łatwiej z wielu różnych powodów. Tutaj pokusiłabym się o dużo dłuższy, personalny komentarz i mogłabym to zrobić, bo to w końcu mój podcast, ale zostawię ten temat do czasu, kiedy będę Wam ponownie opowiadać o sytuacji w Meksyku. No i tutaj przygotujcie się na roast, <laughs> że tak powiem, Virgen Maria de Guadalupe, czyli Matki Boskiej z Guadalupe. Będzie, będzie ostro. To, co jeszcze przykuło moją uwagę, już wracając do, do dziennika e, Kolumba, to sposób, w jaki opisuje tubylców, kiedy zaznajamiają się oni z bronią, którą posiadali Hiszpanie. Miecze, tak popularne i często używane w średniowiecznej Europie, w Ameryce Łacińskiej były nieznane. Dlatego, tak jak opisuje Kolumb, mieszkańcy wyspy łapali je za ostrza, nie zdając sobie sprawy, że w taki sposób mogą się skaleczyć. Faktem jest, że Ameryka Łacińska była na zupełnie innym etapie rozwoju niż Europa czy Azja. Wojska europejskie wyróżniały się dużo lepszą technologią, którą rozwinęły dzięki licznym wojnom i bitwom toczonym na terytorium Europy czy Bliskiego Wschodu. Tutaj w zasadzie mogę się pokusić o teorię, chociaż nie wiem, na ile jest ona zgodna, ale Ameryka Łacińska, cywilizacja Ameryki Łacińskiej były naprawdę na dużo późniejszym etapie rozwoju niż Europa, czy Azja, czy Bliski Wschód. Jednak jak spojrzymy na to z perspektywy historii człowieka i jego wędrówki po świecie, dotrzemy do, do pewnych faktów. I jednym z tych, z tych faktów jest to, że człowiek wy, wywodzi się z Afryki. Z, z Afryki przeszedł sobie do Azji, przeszedł sobie do Europy, ale no nie mógł przejść do Ameryki, no bo nie mógł przepłynąć oceanu. Jednak wiemy z historii Ziemi, z geologii, że Ziemia chodziła przez różne etapy, różne zlodowacenia, ocieplenia, no i to się tak powtarzało. W tamtym czasie, podczas jednego zlodowacenia, ludzie mogli przez cieśninę Beringa przejść na kontynent amerykański. I tak sobie po prostu schodzili w dół, w dół, w dół, w dół Ameryki, aż w końcu ją osiedlili. Jednak to wydarzyło się już dużo później po tym, jak byli osiedleni na kontynencie europejskim, afrykańskim, Bliskiego Wschodu. To jest jedna teoria, dlaczego cywilizacje Ameryki Łacińskiej, amerykańskiej ogólnie, były na tak późnym etapie rozwoju, tak opóźnione względem Europy chociażby. No i to właśnie, właśnie dlatego sama konkwista była tak naprawdę możliwa. Bo spotkały się dwa światy, dwa różne światy. Świat sprzed tysiąca lat versus świat z piętnastego wieku. No porównajmy sobie. Taki piąty wiek i piętnasty wiek. Ja tego nie mówię na, na podstawie żadnych dokumentów, czy tam em, prac, wypracowań. To jest moja, to jest moja teoria. Te, te lata też nie są podane mm, dokładnie, tak? To, to nie jest, nie jest opracowane, e, że dokładnie tysiąc lat mniej więcej w rozwoju człowieka i cywilizacji dzieliło cywilizacje amerykańskie od cywilizacji europejskich, ale jeżeli wczytamy się, zrozumiemy i poznamy dobrze te cywilizacje, możemy sobie mniej więcej to tak przekalkulować. Dla mnie to jest takie tysiąc lat, które dzieliły rozwój tych obu cywilizacji. No i jak Hiszpanie dotarli do, do Ameryki Łacińskiej, pokazali swoje przepiękne miecze stalowe, długie, bardzo ostre. No to ludzie, którzy mieszkali tam, nie do końca wiedzieli, co to jest i jak w ogóle coś takiego złapać. Tej charakterystyki zdecydowanie brakowało cywilizacjom amerykańskim, co sprawiło, że obrona przed najeźdźcą była dużo trudniejsza. Doszły do tego również inne czynniki, jak chociażby choroby, które przywieźli ze sobą Hiszpanie, a na które sami zdążyli się uodpornić. Mam na myśli na przykład y, ospę, która zebrała ogromne żniwa w Meksyku. Myślę, że informacje te rzucają również zupełnie inne światło na, w cudzysłowie, wielkie odkrycia geograficzne. Słowa, które wypowiadane są z ogromną dumą w Europie już od setek lat, a tak naprawdę powinny zmienić się na, no jak dla mnie idealnie byłoby, krwawa i brutalna konkwista. Czym tak naprawdę była. Nawet z opisu samego Krzysztofa Kolumba wynika, że ludzie, których spotkał w Nowym Świecie, znowu w cudzysłowie, byli bezbronni, przyjaźni, ufni. Oczywiście nie na wszystkich poznanych terenach tak było. W Meksyku toczono już w tym czasie bitwy i wojna czy narzędzia wojenne nie były czymś zupełnie nowym. Jednak wciąż nie były na, na taką skalę, nie było to na taką skalę jak w Europie, która wojnę ma we krwi. I w tym momencie powrócę do początku tego odcinka i zadam być może lekko filozoficzne pytanie, czy możemy mówić o odkryciu czegoś, co już istniało?
Gdzie rozwinęły się cywilizacje. Gdzie ludzie żyli tak, jak w innych częściach świata. Możemy nazwać odkryciem coś, co było zupełnym przypadkiem. Przecież Ameryka nie była destynacją podróży Kolumba. Przecież Indianie otrzymali tę nazwę nie bez przyczyny. Spójrzmy na mapę i zobaczmy, gdzie są Indie, a gdzie można spotkać Indian. Przecież to zupełnie nie ma sensu. A teraz chyba najważniejsze pytanie. Czy Europejczycy mogli poczuć się lepsi i potężniejsi, docierając do lądów, które zamieszkiwały cywilizacje jeszcze nie tak rozwinięte jak w Europie? Niestety na to pytanie znamy odpowiedź. I to dlatego historia ludzkości potoczyła się w takim, a nie innym kierunku. I dlatego też powstał ten podcast. Jednak myślę, że przyszedł najwyższy czas, aby zmienić przynajmniej nasze myślenie i postrzeganie tamtych wydarzeń. I mam nadzieję, że ten podcast pomoże Wam, albo przynajmniej rzuci inne światło na te wszystkie wydarzenia. Dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie tego odcinka, troszeczkę innego, ale musiał powstać, żeby poznać cały kontekst. Mam nadzieję, że, że Ci się spodobał. Jeżeli tak, daj mi o tym znać, zostawiając łapkę w górę, jeżeli słuchasz tego na, na YouTubie. Możesz mi zostawić również subskrypcję, bądź komentarz, jeżeli z czymś się nie zgadzasz, albo znasz trosz-, troszkę lepiej em, sytuację Hiszpanii z piętnastego szesnastego wieku. Dyskusja zawsze jest, jest mile widziana. Jeżeli słuchasz na, na Spotify, to mam nadzieję, że przesłuchałeś, przesłuchałaś też poprzednich odcinków i jesteś zainteresowana, zainteresowany następnymi. Pamiętajcie, że możecie mnie też obserwować na Instagramie i, i TikToku, kasiapolacana. I zapraszam Was do wysłuchania kolejnego odcinka, który będzie tutaj dla Was gotowy już za dwa tygodnie.